Ja się cieszę, że książki moje trafiają do rodzin, bo wiem, że moje książki trafiają do, do rodzin. W ogóle współczesny bajkopisarz, pisząc książki, ma świadomość tego, że trafia do, jakichś, do inteligenckich rodzin, które, dla których książka jest ważna i które dbają o to, żeby dzieci także się rozwijały właśnie literaturą. Co jest istotne bardzo, bo jestem przekonany, że książki już nie będą tak masowo trafiały pod strzechy, jak to kiedyś sobie zakładaliśmy, że będą trafiały, ale może właśnie książki wróciły tam, gdzie zawsze było ich miejsce, do elit. Chciałbym, żeby te elity były jak najszersze. Wierzę, że czytelnicy to są ludzie, którzy w przyszłości będą zmieniali świat na lepsze, bo w naszych czasach już nie czytają grzeczne niunie. W naszych czasach książki czytają buntownicy, rewolucjoniści, wynalazcy, niespokojne duchy, które, mam nadzieję, ten świat naprostują i zrobią z niego lepsze miejsce do życia dla nas wszystkich. Tak dla tych, którzy nie czytają.
To idąc tym tropem, to jak może za te parę lat zmienić człowiek świat, który przeczytał y, detektywa Pozytywkę?
Często jestem pytany, nie umykam od pytania, tylko w inny sposób na nie spojrzę. Często jestem pytany, czy książki zmieniają świat. I zazwyczaj pada odpowiedź, w jaki sposób? Wcale. Nieprawda. Książki zmieniają świat, czego jestem przykładem. Książki, które trafiły w moje życie, spowodowały, że ja w nich się rozkochałem, że moja głowa się rozpaliła niebywale, zostałem pisarzem. Mój świat został zmieniony. Jestem przekonany, że iluś czytelników moich po przeczytaniu jednej, drugiej, trzeciej książki zapragnie dalej sięgać po kolejne tytuły, niekoniecznie Grzegorza Kasdepke, tylko innych mądrzejszych autorów. I jestem przekonany, że dzięki tym książkom, które trafią w, w ręce i przed oczy moich czytelników, ich świat, ich światy będą się zmieniały. Także już zmieniamy świat.